Halo, halo, to Lily i Suzy. Zobaczmy, co dziś czeka na dziewczynki. Co jest w kopercie?
Hmm.
Dowiedzmy się.
Oh my.
Wow, to łowczynie! A wy idziecie na ich koncert.
Woohoo!
Kocham je. To mój ulubiony zespół. Pora się szykować w stylu łowczyń. Lily i Suzy nie mogą się doczekać. Kto będzie pierwszy? Zacznijmy od ciebie, Lily.
Oh, okay.
Biurko jest gotowe. Gdzie mam usiąść?
Hmm.
Lily nie ma krzesła. Naprawmy to. Poczekaj chwilę, skarbie. Wow, spinner łowczyń. Czego potrzebujemy?
Hmm.
Hmm, doskonale. Weźmy ten odcisk. Przymocuj element. Przymocuj nogę. Zobacz, jak się kręci.
Wow.
Taka ślicznotka. Hej, Labubukorn.
Mm-hmm.
Potrzebujemy twojego małego domku. Odetnij końcówkę. Zamocuj kopułę i tada! Krzesło obrotowe. Dodajmy miękkie poduszki. Ale wygodnie. Teraz ozdób logo. Udało się! Do studia! Spójrz na swoje nowe krzesło, Lily. Wow, zawsze o takim marzyłam.
Woohoo!
Jest miękkie i puszyste. To nie jest zwykłe krzesło. Juhu, ale fajnie!
Yeah!
Piona, Lalilu! Mówisz, masz. Dla ciebie wszystko, skarbie. Wow, śliczna mała komoda. Opróżnij.
Mm-hmm.
Rozbierz je. Teraz ponownie zmontuj elementy. Przykręć je dobrze i ciasno. Wsuń do szuflady. Arkusz poliwęglanowy. Weź nożyczki. Przymocuj blat na miejscu. Błyszczący papier piankowy. Owiń krawędź. Długie nogi. Przymocuj pod spodem. Lustro w kształcie serca. Wybierz kilka koralików. Udekoruj ramę. I toaletka jest gotowa. Suzy, teraz masz własny kącik kosmetyczny. Wow, to niesamowite!
So good.
Usiądź.
Mm-hmm.
Wygodnie ci? Bardzo wygodnie. Zacznijmy od włosów. Wyczesz te kucyki. A teraz pora na makijaż.
Mm-hmm.
Tyle do wyboru.
Amazing.
Suzy, jesteś fanką urody. Dzięki. Zawsze zaczynaj makijaż od nałożenia kremu. O, jest lepki. O nie. Jest przeterminowany? Ble. Nie martw się, dziewczyno. Załatwimy to. Weź plastikowe pudełko. Pomaluj różowym żelowym lakierem. Utwardź pod lampą.
Mm-hmm.
Wsuń półki.
Dodaj metalowe półpierścienie jako koła. Przymocuj rączkę. Logo. Ozdób naklejkami. Załaduj kosmetykami do pielęgnacji. To dla ciebie, Suzy. Wow, to takie fajne! Zobacz, jak wszystko pasuje.
Oh my!
Wszystkie buteleczki w środku.
Yeah!
A to nowy krem do twarzy.
Wow!
Super!
Woo!
Nawodnienie to podstawa. Teraz buzia jest gotowa. Ruszamy. Trochę pudru. Cudownie.
Woohoo!
Też chcę makijaż. Gdzie twoja kosmetyczka, Lily? O, chyba się skończyły. Bez obaw.
Oh, okay.
Weź holograficzny karton. Poproś dorosłego o pomoc. Dodaj trochę kleju. Złóż razem. Ale błyszczące. Złóż na pół. Srebrna folia. Kolorowy papier piankowy. Potrzebujesz dziurkacza. Zrób kilka uroczych kółek. Wypełnij paletę. Oszałamiające. Nie zapomnij o logo. Twój zestaw do makijażu jest gotowy. Czekaj, prawie zapomniałam. Spakuj to do kosmetyczki.
Mm-hmm.
Lily będzie zachwycona. O, dziękuję!
Woohoo!
Nie może doczekać się nowego blasku.
Yeah!
Lalilu, pomożesz mi? Jasne, skarbie. Siadaj.
Mm-hmm. Thanks!
Jaki kolor chcesz? Różowy cień do powiek. Świetny wybór. Szczypta na powieki. Teraz zarumienimy policzki. Wyglądasz bajecznie. Odrobina ulubionych perfum. A może pazurki? Tak, zróbmy je. Pomaluj te pazury.
Thank you.
Wysusz. Wyglądasz jeszcze lepiej. O, to kiedy włosy? Wkrótce, ale najpierw zrobimy laptopa. Wydrukuj obrazek. Weź markery. Może żółty? Narysuj serce. Rób to, co ja. Gotowe. Złóż na środku. Utrwalenie. Przykryj podstawę.
Mm-hmm.
Holograficzny brokat. Przyklej kilka logotypów i naklejek. Posyp gwiazdami. Utwardzamy pod lampą. I gotowe! Najnowszy model. Niesamowicie. Żeby ci się nie nudziło.
Oh my goodness.
Wow, to teledysk. Wow, czas potańczyć.
Mm-hmm. Woohoo!
Ach, jestem zmęczona. Obejrzyjmy coś spokojnego. Ale z ciebie słodziak. Miłych kreskówek. Następnym razem zajrzymy do przyjaciółki.
Oh, okay.
Zaplećmy ci włosy jak u Ruby. Muzyka dla inspiracji. Najpierw je rozpuśćmy. Wyczesz. Rozłóż pasma. Zepnij je. Użyj gumek, by zrobić malutkie kucyki. My mamy siedem. Podziel na pół. Przekręć. Odciągnij.
Mm-hmm.
I zamocuj gumką. Zrób to samo z następnym. Jedź dalej w poprzek. Spleć końce razem. Wow, pełne objętości i ładne. Wow, pełne objętości i ładne. Ale czegoś brakuje.
Hmm.
Tak, potrzebujesz k-popowego stroju.
Wow.
Wybierz jeden. Ale jest ich dużo.
Oh my god.
Lalilu, pomóż mi wybrać. Może puszysty płaszcz?
Hmm.
Nie. Ten strój. Nadal nie to. Czekaj, przymierz tę kurtkę. No dobrze, zaczynajmy. Wow, jest jak u Ruby. Teraz jesteś prawdziwą idolką.
It's beautiful.
Więc, kumpelo, jesteś gotowa? Ja tak. Ehem, gorąco tutaj. O nie, skarbie, musisz się napić.
Mm-hmm.
Weź buteleczkę od kremu do rąk. Zdejmij zatyczkę. Użyj mniejszej. Sklej je ze sobą. Logo. Teraz rączka. Wygnij spinacz do papieru. Przytnij to. Przyklej do boku. Zaklej górną część. Brokatowy lakier. Twój puchar Stanleya jest gotowy. Proszę, Lili. O takim marzyłam. O, wszystko smakuje lepiej z uroczego kubeczka.
So good.
Głodna? Może ramen?
Oh yeah.
O, lubię go. Dzięki, Lalilu. Gotowe na koncert?
Yeah!
Sprawdźmy. Panowski plakat. Na autografy? Bilety? Nie można zapomnieć. Zostało jedno. Twoja pałeczka. Czas na pudełko na biżuterię.
Oh my.
Weź złoty łańcuszek. Ale ładny. Odłącz zawieszkę. Okrągły wisiorek. Przyklej mały kwiatek. Weź stary pędzel. Połącz wszystko razem. Udekoruj inicjałem. Gotowe. Proszę, laska.
Wow.
Będziesz najjaśniejszą fanką.
Woohoo!
Gdzie mam to położyć?
Hmm.
Chwila, mam pomysł.
Oh, okay.
Użyj sztucznej skóry. Nałóż szablon. Dokładnie odrysuj wzór.
Element jest gotowy. Nawlecz igłę. Zegnij boki. Odrysuj. Ukształtuj podstawę. Dodaj zamek. Weź biały sznurek. Owiń wokół palców.
Mm-hmm.
Teraz mamy linkę z makaronu. Zabarw pastelami. Dodaj papryczki chili. Pałeczki. Naklejka ramenu. Pycha! Torba jest gotowa. Dodaj rączkę. Doskonale. To dla ciebie, przyjaciółko. Wow, niesamowite!
Woohoo!
Idealne wykończenie.
Amazing!
Spakujmy wszystko. Pałeczka świetlna. Bilety na koncert. Twój telefon.
Mm-hmm.
Zapnij. Czas ruszać.
Yay!
Koncert zaraz się zacznie. Chwileczkę. Coś nie tak? Pamiątkowe zdjęcie. A no tak, świetny pomysł. Dobrze pozuję? Wyglądasz jak modelka. Kilka fajnych ujęć.
Woohoo!
Proszę, zdjęcia są gotowe.
Wow.
Gdzie mam to położyć?
Hmm.
Tutaj, a może tam?
Mm-mm.
Zaczekaj, mam lepszy pomysł. Weź swój zestaw do prac ręcznych. Tu jest drut szenilowy.
Wow.
Brokatowa tektura.
Mm-hmm.
Papier piankowy.
Oh my!
Kryształki i podstawa ramki do zdjęć. Koraliki i puszysty pompon. Wsuń zdjęcie. Owiń ramkę. Wytnij kształt głowy kota z papieru piankowego. Przyklej go do tyłu. Nałóż klej. Twarz tygrysa. Skręć trochę drutu. Mamy słodki ogonek. Bezpieczny stojak. Gotowe. Teraz na zawsze zapamiętasz tę chwilę. Idealnie. Dzięki, Lalilu. Jestem gotowa na koncert.
Woohoo!
Idź i baw się dobrze.
Yeah!
Na jaki koncert ty chciałbyś pójść? Napisz w komentarzu i do zobaczenia w następnym filmie. Do usłyszenia!